You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it, let it, let it, hey, let it, let it, let it, hey, let it, let it, let it, hey, let it, let it, let it.
Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę cofniemy się w czasie i porozmawiamy o mikrodermabrazji. Taki film już powstał na moim kanale. Opowiadałam Wam przede wszystkim, czym jest mikrodermabrazja, jak wykonać ten zabieg w domu i jakie efekty uzyskacie. A dzisiaj skupimy się na najnowszym urządzeniu marki BEAUTIFLY, czyli B-Derma ICE Pro. Jest to urządzenie z serii zaawansowanych, dzięki któremu możecie wykonać mikrodermabrazję w domu i macie trzy dodatkowe funkcje, m.in. HOT, która rozluźnia skórę, przede wszystkim ją ładnie rozgrzewa i otwiera pory, ICE, czyli funkcja domykająca, uszczelniająca naczynka krwionośne i przede wszystkim wieńcząca naszą pielęgnację. No i oczywiście trzy nowe nasadki masujące, liftingujące skórę, więc mam nadzieję, że dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać ten zabieg, więc subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco z Instagramem i zaczynamy. Oczywiście przypomnę Wam, czym jest zabieg mikrodermabrazji. To jest nic innego jak peeling mechaniczny, który wykorzystuje tarcze diamentowe złuszczające naszą skórę poprzez zasys i ścieranie wierzchnich warstw naszego naskórka. Tak naprawdę mikrodermabrazja jest dla wielu osób, które borykają się na przykład z poszerzoną skórą twarzy, pojawiają się już pierwsze oznaki starzenia, ponieważ mikrodermabrazja pięknie wygładza skórę i dzięki dodatkowym funkcjom na przykład w tym urządzeniu możemy również wykonać masaż liftingujący. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne efekty mikrodermabrazji, to przede wszystkim bardzo ładnie radzi sobie z rozszerzonymi porami, zaskórnikami, niedoskonałościami, a także bliznami potrądzikowymi oraz na przykład posłonecznymi, więc bardzo ładnie również rozjaśnia skórę. Świetnie sobie radzą na przykład nakładki peelingujące również z rozstępami, więc możecie działać tak naprawdę na różnych partiach Waszego ciała. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu urządzenie jest po prostu moim zdaniem jeszcze maksymalnie wykorzystywane i możemy działać na różnych partiach, dzięki czemu zaoszczędzamy czas, bo możecie finalnie wchodząc do łazienki zaplanować sobie również zabieg na przykład na uda, pośladki, czy też ramiona, brzuch, tam gdzie występują na przykład rozstępy. Więc jest to moim zdaniem bardzo rozbudowane urządzenie pod kątem funkcjonalności, bo finalnie daje efekt przede wszystkim rozjaśnionej skóry, wygładzonej, zliftingowanej i bardzo ładnie trzyma nam się przede wszystkim makijaż. No i jeżeli macie blizny, jakieś plamy posłoneczne, to skóra również się rozjaśnia i przede wszystkim blizny są zniwelowane.
Plus pielęgnacja, naprawdę uzyskujecie bardzo dobre efekty.
Dodatkowo, jeżeli obawiacie
Obawiacie się, czy ten zabieg jest dla Was, to również mogę Wam powiedzieć, że na przykład w gabinetach kosmetycznych mikrodermabrazja jest również polecana dla osób ze skórą cienką, wrażliwą, ponieważ to jest mikropeeling, który delikatnie złuszcza martwy naskórek, mimo że finalnie jest bardziej inwazyjny dla skóry niż na przykład kawitacja, ponieważ kawitacja to są po prostu uderzające cząsteczki wody, które pod wpływem ciśnienia po prostu delikatnie złuszczają martwy naskórek, to nadal mikrodermabrazja pozostaje bezinwazyjnym zabiegiem, który możecie śmiało wykonać w domu. I muszę Wam powiedzieć, że ja od kiedy używam urządzeń BEAUTIFLY, naprawdę uwierzyłam w to, że w domu również możecie osiągnąć gabinetowe efekty i po prostu skóra odmładza się i to widać z dnia na dzień, natomiast ja finalnie widzę ten efekt również w Waszych komentarzach, bo faktycznie piszecie mi, że moja skóra naprawdę przeszła ogromną metamorfozę. To jest oczywiście kwestia tego, jak planujecie sobie zabiegi, bo pamiętajcie o tym, że na przykład kawitację możecie wykonywać raz na półtora tygodnia spokojnie, ponieważ no tak jak Wam wcześniej powiedziałam, jest to delikatniejszy efekt. Natomiast mikrodermabrazję raz na miesiąc, raz na 3 tygodnie i naprawdę będziecie podtrzymywać ten efekt wygładzonej skóry w sposób regularny. I tutaj regularność to jest słowo klucz w przypadku każdego z zabiegu wykonywanego na przykład urządzeniem marki BEAUTIFLY, ale każdy, który wykonujecie zabieg w domu, czy to używanie kwasów, retinolu, peelingów, kremów, płatków pod oczy, finalnie sprowadza się do tego, żeby po prostu używać tego na bieżąco. Moje ulubione słowo, ale muszę Wam powiedzieć, że kluczowe w tym przypadku, żeby uzyskać naprawdę, no moim zdaniem, spektakularne efekty, bo widząc to, jak używam tych urządzeń, jak staram się ich używać regularnie, jak planuję sobie też zabiegi, bo o tym też macie w takim filmie poświęconym zbiorczo tym wszystkim urządzeniom, jak je rozplanować, co, gdzie, po czym, jakich produktów używać, to po prostu będziecie wiedziały, jak sobie planować te zabiegi w domu. Nie musicie się umawiać do kosmetyczki, tracicie przede wszystkim na to czas, jeżeli chodzi o dojazdy, więcej wydajecie finalnie pieniędzy, jeżeli chodzi o serię zabiegów, a macie na przykład w tej cenie 2-3 urządzenia marki BEAUTIFLY i dodatkowo Wam podpowiem, że wrzucając do koszyka na przykład kilka urządzeń, jeżeli już oglądałyście kilka moich filmów, macie po prostu poplanowane zakupy, to zobaczcie, że Wam się też bardzo fajnie rabatują zakupy, więc skorzystajcie z tej opcji, bo często mnie pytacie o kody rabatowe, a tutaj macie finalnie, myślę, że o wiele korzystniejszą ofertę. Więc wracając do urządzenia B-Derma Ice Pro, to jest, słuchajcie, urządzenie, które przede wszystkim wykorzystuje mikrodermabrazję diamentową, ponieważ posiadamy tarcze, które są również wymienne i jeżeli Wam się po prostu skończą, będziecie wiedziały, że musicie je dokupić, to spokojnie na stronie BEAUTIFLY one są dostępne, więc w zakładce inne możecie śmiało tam zaglądać i tam są różne dodatki do wszystkich urządzeń marki BEAUTIFLY, które tego po prostu wymagają i wymagają zmian. Więc w przypadku na przykład Dermapenu tam są również kartridże.
Dodatkową funkcją tego urządzenia jest oczywiście funkcja ICE i funkcja HOT. HOT to jest taka pierwsza funkcja, z której korzystacie, korzystając z mikrodermabrazji, ponieważ ona rozluźnia skórę, przede wszystkim bardzo ładnie otwiera pory. I tak jak wcześniej Wam podpowiadałam w przypadku tradycyjnego urządzenia mikrodermabrazji, że przykładacie ciepłą ściereczkę, która właśnie otwiera pory, tutaj już macie wszystko w nakładce, w takiej płytce, która jest sprytnie ukryta na dole urządzenia, a dzięki temu, że przykładacie specjalną nakładkę zabezpieczającą, możecie urządzenie postawić, więc no moim zdaniem jest to przyjemne z pożytecznym. Dodatkowo, jak kończycie zabieg, macie kolejny raz funkcję ICE, więc korzystacie z płytki, która się ochładza i przy okazji zamyka Wam naczynka, bardzo ładnie uszczelnia naczynia krwionośne i finalnie jak nałożycie sobie krem, to on się bardzo ładnie wtłoczy w skórę, bo będziecie wykonywać dodatkowo masaż taką płytką, ale to będzie koniec Waszego zabiegu. Możecie, słuchajcie, z tych funkcji tak naprawdę korzystać poza wykonywaniem zabiegu mikrodermabrazji, więc jest to urządzenie funkcjonalne później na kolejne dni Waszej pielęgnacji, ponieważ na przykład w zabiegu tak zwanej krioterapii, czyli tej płytki z funkcją właśnie ICE, możecie zamykać sobie pielęgnację codziennie i zwłaszcza jeżeli macie na przykład rozszerzone naczynka, to jest świetna opcja. Że po raz kolejny urządzenia marki Beautifly mnie totalnie zaskoczyły funkcjonalnością, bo oprócz tych dwóch funkcji, rozgrzewającej i chłodzącej, mamy również funkcję masażu, więc pojawia się aż 7 wymiennych głowic. Dodatkowo mamy 5 trybów mocy ssącej, przez co każda z nas może sobie dopasować ten tryb zasysania urządzenia do skóry no tak idealnie pod nasze potrzeby. Więc ja na przykład działam między jedynką a trójką, a Wy możecie na przykład między na przykład trójką a piątką działać, w zależności od tego, czy już wcześniej używały się takich gadżetów, czy już wcześniej korzystały się na przykład w gabinetach z takich urządzeń, więc po prostu kwestia dostosowania tego trybu do Waszych aktualnych potrzeb, czy też jak rozpoczynacie, to możecie działać na tych najniższych. Dodatkowo oczywiście mamy wyświetlacz, co jest bardzo przyjemne, ponieważ po prostu wszystko widzimy, to nie jest gdzieś tam na czuję, na wyklikanie, tylko po prostu wszystko Wam podpowiada wyświetlacz, widzicie, ile Wam baterii zostało, co w moim przypadku muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo ważne, ponieważ ja korzystam z wielu urządzeń marki Beautifly, mam kilka ładowarek i powiem Wam, że zawsze sprawdzam przed wykonaniem zabiegu, na przykład dzień wcześniej, bo już sobie to po prostu rozplanowałam, wiem co, gdzie, kiedy i sprawdzam, czy jest po prostu naładowane. To jest moim zdaniem bardzo ważne. Dodatkowo podstawka też jest moim zdaniem świetnym rozwiązaniem, ponieważ jak na przykład sobie postawicie te urządzenia, to je widzicie, macie na półeczce, one ładnie wyglądają, a dodatkowo design jest moim zdaniem bardzo ważny, przynajmniej dla mnie, ponieważ te urządzenia finalnie ze mną zostają przez kilka kolejnych lat i ja powiem Wam szczerze, że jestem taką osobą, która używa ich regularnie. Jak jeszcze widzę efekty, jeszcze ktoś mnie chwali za jakość mojej skóry, kondycję, to powiem Wam, że to jest bardzo motywujące, więc myślę, że finalnie Wam podpowiem, Kolejne naprawdę ciekawe urządzenie i co mnie cieszy, to właśnie funkcja rozgrzewania i chłodzenia skóry twarzy. To jest naprawdę na ogromny plus, jeżeli chodzi o używanie tego urządzenia. Funkcja masażu też jest dla mnie odkryciem. Ja wcześniej mniej korzystałam z tego zabiegu, natomiast teraz jak używam regularnie właśnie B-Derma Ice Pro, to powiem Wam, że zawsze kończę zabieg właśnie takim masażem, więc teraz zapraszam Was do mojej łazienki, czyli takiego prywatnego domowego spa. Ustawiłam konkretną godzinę, mam czas dla siebie i pokażę Wam, jak wykonać ten zabieg, również właśnie z funkcją masażu, więc będą maseczki, pielęgnacja i finalnie zabieg mikrodermabrazji.
Wykonałam demakijaż, czyli oczyściłam skórę twarzy olejkiem, później żelem, użyłam szczoteczki Be Clean, tak aby faktycznie skóra była dobrze oczyszczona i przygotowana odpowiednio do mikrodermabrazji, więc wykorzystam na początek funkcję HOT, która jest bardzo sprytnie ukryta w tej płytce, która rozgrzewa naszą skórę, rozluźnia przede wszystkim ją i otwiera pory, więc wystarczy włączyć urządzenie. I tutaj pojawiają się funkcje, więc musimy przełączyć drugim guziczkiem na słoneczko i dzięki temu będzie się skóra rozgrzewać. I przykładamy po prostu tą płytkę do skóry twarzy, tak żeby skóra poczuła ciepło. To jest bardzo przyjemne. Powiem Wam, że od razu ta skóra się robi taka przyjemna w dotyku. I ona nagrzewając się właśnie się rozluźnia. Bo mówiłam Wam w ostatniej recenzji urządzenia właśnie Beautifly, że przy mikrodermabrazji należy przyłożyć na przykład ciepłą ściereczkę do buzi, a tutaj słuchajcie, tego już nie musicie wykonywać, chyba że na przykład używacie olejku do demakijażu, który wymaga, jest hydrofobowy i trzeba ciepłej ściereczki, ale tutaj ta płytka wystarczy. I powiem Wam, że to mi się najbardziej podoba w tym urządzeniu, bo faktycznie widzę ogromną różnicę, jak skóra jest tak przygotowana, więc kilka razy sobie przyłożę tą płytkę do skóry twarzy, rozluźnię sobie mięśnie, otworzę pory. Zwłaszcza to będzie potrzebne właśnie w okolicach nosa, policzków. I od razu ta skóra się taka robi miękka, elastyczna, co w przypadku zasysania Wam pomoże po prostu, bo skóra nie będzie taka sztywna i będzie ładnie można ją po prostu po niej przeciągać tą nasadką zasysającą i delikatnie złuszczającą. To też nam się przyda później do wykonywania masażu skóry twarzy kolejną końcówką, więc to wszystko Wam pokażę.
Skóra jest idealnie przygotowana pod zabieg mikrodermabrazji, więc będziemy potrzebowały końcówkę mikrokrystaliczną, która zawiera drobinki diamentowe. I to jest końcówka, którą również możecie wykorzystać na przykład do innych partii naszego ciała, typu łokcie, kolana, tam gdzie pojawia się martwy naskórek w dużej ilości i Wam to po prostu przeszkadza. To też jest świetna opcja, jak wykonujecie na przykład zabieg nakładania samoopalacza, bo wtedy po prostu usuwacie martwy naskórek i lepiej Wam się rozprowadzają wszelkiego rodzaju i produkty pielęgnacyjne i tak jak Wam wcześniej wspominałam, na przykład samoopalacz, więc jest to bardzo uniwersalne. Teraz latem skóra jest idealnie przez to przygotowana, żeby po prostu wyglądała gładko, żebyście miały mniej makijażu, więc myślę, że takie odświeżenie Wam się po prostu przyda i sprawdzi w kolejnych krokach pielęgnacyjnych, bo zobaczycie, że po prostu urządzenie zwiększy Wam przepustowość skóry i lepiej będą Wam się wchłaniały na przykład cera, czy też produkty, które później nakładacie, chociażby maskę w płachcie, którą na chwilkę nałożymy. Więc odpalam urządzenie. I teraz pojawia się tryb, z którego będziecie korzystać, więc ja zwykle sięgam po trójeczkę i zmieniam światło fotonowe na niebieskie. I słuchajcie, zaczynam od brody. No powiem Wam, że ten zasys jest idealny, bo ani nie ciągnie mojej skóry, nie szarpie jej, a tak ładnie złuszcza martwy naskórek. Jeżeli macie jakąś niedoskonałość, to po prostu pomińcie to miejsce i przeciągajcie dalej po skórze tam, gdzie nie pojawiają się żadne zmiany. I teraz pojawia się moment, kiedy musicie dobrze przyłożyć tą końcówkę i zassać. I tak powtarzamy przy okolicy żuchwy, brody kilka razy, aż ten martwy naskórek się będzie delikatnie złuszczał, omijając właśnie niedoskonałości. Widzicie, przez to, że skóra została rozgrzana, lepiej się zdecydowanie ta końcówka przede wszystkim zasysa. I działamy przy okolicy ust, bo tutaj też nam się pojawia i martwy naskórek, a przede wszystkim pojawia się zmarszczka, którą też chcemy wygładzić i złuścić. Więc teraz idziemy w stronę nosa. Złuszczamy sobie na początku tą strefę przy nosie. I ja teraz przekładam urządzenie i znowu zasysam w okolicach brody, ponieważ najpierw bym chciała oczyścić strefę T. Zobaczcie. I tutaj pomagamy sobie, tak żeby płynnie to urządzenie przeszło po naszym policzku. I przeciągamy. Możecie sobie właśnie tak pomagać, żeby tak nie szarpać po prostu skóry. Widzicie? I jeszcze raz wracam do brody.
I teraz będę działała przy ustach ponownie. I przy nosie. Czubek nosa, powiem Wam, że jest zawsze najbardziej taki problematyczny, żeby nam się po prostu to urządzenie tak nie zakręcało. Lepiej nam się będzie pracowało po prostu, jak sobie rozłożycie te partie twarzy na różne części. I teraz słuchajcie, przechodzę do czoła i złuszczam tutaj przy brwiach tą okolicę, bo tutaj też się zbiera, powiem Wam, że dużo martwego naskórka. Podkład zawsze najgorzej tutaj wygląda, się tak ciastkuje. Zauważcie, że najwięcej się tutaj zbiera naszej skóry, jak wykonujemy makijaż, to od razu jest to odczuwalne, jak sobie zrobicie mikrodermabrazję. I ten zasyp jest naprawdę dobry, ta trójeczka jest super. Więc na początku Wam też polecam ten tryb. Możecie oczywiście go zwiększyć, ale powiem Wam, że przy trójce, czwórce najlepiej się pracuje. No dobrze, widzicie, że skóra jest delikatnie zaczerwieniona i to jest absolutnie normalne, ponieważ przed chwilą działałyście mechanicznie na skórę, przez co ona delikatnie się zaczerwieniła, jest złuszczony martwy naskórek, ale to jest dobra oznaka, ponieważ po prostu Wasza skóra pracowała. Teraz nałożę sobie serum pielęgnujące, nałożyłam już tonik, więc będę przechodziła do pielęgnacji i automatycznie pokażę Wam, jak wykonać sobie masaż liftingujący przy pomocy kolejnej końcówki. Mamy ich kilka, ponieważ są dedykowane do konkretnych partii naszej twarzy, zarówno do całej skóry twarzy, jak i w okolicach na przykład nosa, czy też właśnie pod oczami. Tak, aby po prostu zacierać delikatnie odpowiednimi końcówkami i zbytnio nie rozciągać naszej skóry. Więc nałożę sobie serum liftingujące i teraz nałożę maskę w płachcie. Pamiętajcie o tym, że maski w płachcie są bardzo higieniczne i po zabiegach typu dermapen, mikrodermabrazja, kawitacja najlepiej używać takich produktów jednorazowych, gdzie nie ma po prostu dostępu powietrze, pędzelki na przykład od maseczek, więc ja sobie zawsze nakładam maski w płachcie i to jest taki turbo odżywczy kosmetyk pielęgnujący, bo jest tak naprawdę bez żadnych wypełniaczy, mam tutaj tylko esencje, substancje nawilżające i Wasza skóra po prostu się regeneruje po takim zabiegu złuszczającym. Więc potrzymam maskę około 15 minut i bardzo często jak wykorzystujecie sobie na przykład nakładkę liftingującą, możecie ją kilka razy nawet w tygodniu używać, to nie ma problemu, ponieważ mikrodermabrazję, pamiętajcie, że wykonujemy raz na 3 tygodnie. To jest zabieg, który ma nam odświeżyć skórę i delikatnie złuścić martwy naskórek w sposób taki mechaniczny, więc pamiętajcie, żeby tych peelingów nie było za dużo. A taką nakładkę liftingującą możecie używać kilka razy w tygodniu i wtedy potrzebujecie produktu z poślizgiem, typu sera, właśnie esencji po maseczkach.
Więc nakładam sobie tą maskę na 15-20 minut i wtedy delikatnie esencja zostaje na mojej skórze, będzie poślizg idealny pod właśnie takie końcówki. No i sprytnie widzimy się 2 dni później, bo chciałam poczekać, aż skóra się ładnie wygoi po tym zabiegu, więc ja sobie jeszcze dzisiaj zrobiłam po treningu małe spa i ponownie ta esencja cudownie się, słuchajcie, nadaje do masażu i taki masaż za pomocą 3 końcówek, które mamy dołączone do urządzenia, możecie sobie wykonywać na przykład raz, 2 razy w tygodniu, spokojnie możecie nawet 3, to jest kwestia tolerancji Waszej skóry na takie zabiegi. Natomiast ja Wam polecam tak 2 razy w tygodniu, na spokojnie możecie sobie po prostu zmieniać te końcówki i musicie mieć poślizg, więc pamiętajcie o tym, żeby była jakaś esencja, takie gęste, żelowe serum, żeby po prostu urządzenie po zasysie mogło się swobodnie przesuwać po skórze. Więc ja sobie teraz uruchomię taką końcówkę, którą będę pracowała na większości twarzy, czyli policzki, broda i to jest ta średnia końcówka. Więc słuchajcie, montaż jest bajecznie prosty. Odpalamy urządzenie i ja sobie, słuchajcie, włączę na pierwszy tryb i będę pracowała czerwonym światłem fotonowym, bo to jest, słuchajcie, odmładzające światło. I widzicie, od razu ta esencja sprawia, że jest taki poślizg i w ten sposób najlepiej. Nie ciągniemy tej skóry tak w ten sposób, tylko delikatnie zasysamy i tak jak powiedziałam Wam wcześniej, sprawdzamy, który tryb nam po prostu najbardziej pasuje, jeżeli chodzi o zasys skóry, ale powiem Wam, że mi najlepiej pasuje na ten moment jedynka i dwójka. Skóra się delikatnie zaczerwieniła, ale to jest masaż próżniowy, więc to jest absolutnie normalne. Nie zmieniam trybu. Zaczynam od jedynki i przełączam sobie na końcówkę z tą głowicą najmniejszą pod oczy. I tam też, słuchajcie, zostawiam esencję. Jedyneczka jest, słuchajcie, idealna, jeżeli chodzi o ten masaż, zwłaszcza w okolicach oczu, kiedy ta skóra jest po prostu delikatna, więc możemy ją sobie nawet tutaj przytrzymać, żeby ona nie była tak bardzo naciągana, ale zobaczcie, że skóra się bardzo, bardzo ładnie zaczerwienia, pracuje, więc no naprawdę powiem Wam, że z tego zabiegu jestem bardzo zadowolona.
Widzicie, największe ukrwienie pojawiło się pod oczami. To jest bardzo fajny zabieg, ponieważ jest liftingujący, mocno podnoszący owal, a przy okazji wykonujecie masaż. Zmieniamy głowicę na największą i będziemy sobie masować skórę czoła. I tutaj pewnie widzicie, są zawsze takie zmarszczki. Najczęściej one się pokazują przy suszeniu włosów, na przykład z góry do dołu. Jak się dziwimy. I wtedy, słuchajcie, trzeba właśnie takim masażem troszeczkę zregenerować skórę. Więc najlepiej w ogóle płatki sobie nałożyć na przykład ze złotem, śluzem ze ślimaka, który ma takie działanie właśnie anti-aging, naprawcze, więc 20 minut w ramach relaksu i skóra jest przede wszystkim wygładzona, podniesiony jest owal, no i faktycznie widzicie poprawę krążenia, więc chociażby te zmarszczki, które się tutaj pojawiają na czole, one też będą dzięki takiemu masażowi, dzięki mikrodermabrazji ładnie spłycone, więc pamiętajcie, żeby mikrodermabrazję wykonać na przykład w poniedziałek, a taki masaż w środę, w piątek i sobie zrobić prawdziwy domowy spa.
Ważną funkcją w przypadku tego urządzenia jest światło fotonowe, które bardzo ładnie niweluje przede wszystkim oznaki starzenia się, więc tutaj Wam pomoże zdecydowanie światło czerwone. I ono jest głównie wykorzystywane do tego, żeby sprawić, aby skóra była elastyczna. Jeżeli macie na przykład cerę trądzikową, to świetnie się sprawdzi również światło niebieskie i ono jest najczęściej wykorzystywane w procesie wykonywania zabiegu mikrodermabrazji, ponieważ zapobiega roznoszeniu się przede wszystkim wszelkich zabrudzeń, zanieczyszczeń. Pracujemy na przykład na strefie T, później przechodzimy na policzki, więc to światło zapobiegnie rozprzestrzenianiu się na przykład bakterii, więc jest bardzo higienicznym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o kolejne światło, to również mamy światło zielone i ono jest świetne na przykład na przebarwienia, plamy posłoneczne. Generalnie tutaj działamy na tych głębszych partiach skóry, powierzchownie również, więc zarówno na przebarwienia, jak i na przykład niedoskonałości światła fotonowe sobie genialnie radzą. No i moim zdaniem również działają anti-aging, więc w wielu urządzeniach marki Beautifly jest wykorzystywane, na przykład w Be Glossy, więc na przykład korzystając z zabiegu Dermapen, możecie później wykorzystać dane światło fotonowe, nałożyć sobie odpowiednie serum, jakiś produkt pielęgnujący i działać właśnie na poziomie naszego naskórka, mocniej regenerująco, więc światło fotonowe wykorzystywane również w tym urządzeniu pomoże Wam wykonać przede wszystkim skuteczny zabieg. Nie będziecie roznosić niedoskonałości.
No i jednocześnie w przypadku na przykład masażu to też bardzo fajnie później wpływa finalnie na kondycję i młodość Waszej cery, więc bardzo Wam akurat z tych opcji polecam.
Jestem bardzo
Bardzo ciekawa Waszego wrażenia na temat tego urządzenia, czy Wam się spodobały te dodatkowe funkcjonalności. Mnie bardzo i powiem Wam, że efekt jest naprawdę cudowny, ponieważ skóra tutaj możecie zobaczyć wygląda przepięknie. Ja ten efekt utrzymuję z każdym kolejnym zabiegiem i regularność pomaga mi w tym, żeby uzyskać efekt właśnie ujędrnionej skóry, ujednoliconej. Wy, jeżeli macie na przykład dodatkowe przebarwienia, czy też blizny potrądzikowe, śmiało możecie używać tego urządzenia z uwagi na to, że bardzo ładnie Wam przede wszystkim wygładzi skórę i ją rozjaśni, więc tych przebarwień zdecydowanie będzie mniej, a blizny potrądzikowe się spłycą, tak samo jak i nasze zmarszczki, więc złuszczamy martwy naskórek na bieżąco. To jest tak naprawdę kluczowe w naszej pielęgnacji, ponieważ kwasy, peelingi bardzo ładnie wpływają również na kondycję naszej skóry, na wygładzenie, ale jeszcze dla mnie dodatkowym plusem jest to, jak się utrzymuje makijaż, jak się rozprowadzają podkłady, dlatego Wam zwróciłam uwagę na przykład na tą strefę między brwiami, gdzie najwięcej się pojawia martwego naskórka i tam zawsze przy brwiach najwięcej nam się zbiera podkładu, więc daję Wam od razu tip, jak sprawić, żeby ten podkład wyglądał wszędzie równomiernie i wszędzie dobrze. No i pamiętajcie oczywiście o ochronie przeciwsłonecznej. To jest bardzo ważne w momencie, kiedy używacie kwasów, peelingów, dermapenu, mikrodermabrazji, czy chociażby kawitacji, ale po prostu finalnie to jest efekt odmładzania skóry, chronienie skóry przed fotostarzeniem, więc bardzo podbija efekt zabiegów gabinetowych, jeżeli używacie po prostu przez cały rok, 365 dni w roku filtru przeciwsłonecznego i reaplikujecie po prostu ponownie, więc można korzystać na przykład z produktów w sprayu. To Wam na pewno pomoże utrzymać efekt młodej skóry i takiej witalnej, więc słońce generalnie wpływa bardzo negatywnie na naszą skórę, wysusza ją, więc tutaj Wam polecam po prostu korzystanie z filtrów mineralnych, mieszanych, więc kwestia po prostu jakie toleruje Wasza skóra i w których się czujecie najlepiej. Natomiast podsumowując ten zabieg, naprawdę polecam Wam go wykonać w domu. Ja jestem zachwycona mikrodermabrazją i powiem Wam, że to urządzenie bardzo przyjemnie sunie po skórze, wykonuje się wręcz przyjemnie ten zabieg, czujecie to wygładzenie. Efekt mi się bardzo podoba, więc po prostu ponownie jestem zadowolona <laughs> z urządzenia. I naprawdę marka Beautifly się, powiem Wam, że w turbo tempie rozwija, zaspokaja nasze potrzeby i coraz chętniej my, kobiety, sięgamy po takie urządzenia w domu, więc zastanówcie się, dziewczyny, czy po tym filmie no przypadkiem Was nie przekonałam. Także koniecznie subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną na bieżąco również na Instagramie, bo tam zawsze Wam pokazuję, jak wyglądają moje mini spa domowe i też dzielę się z Wami opiniami na temat danych zabiegów. Regularnie Wam je pokazuję, więc automatycznie również je wykonujecie razem ze mną i dzięki temu zachowujecie tą regularność. Więc co, dziewczyny, widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się przydała. Koniecznie ze mną bądźcie w komentarzu, a jeżeli wszystko wiecie, to chociaż puśćcie serduszko, że jesteście. Także zaglądajcie do pozostałych filmów, które są na kanale, odświeżajcie tematykę pielęgnacji, no i mam nadzieję, że finalnie będziecie z efektu zadowolone, tak samo jak ja. Także trzymajcie się, cześć!